Czołem. Wstaliśmy. Prawie spakowani, znaczy żona już ja nie do końca, ale już prawie. Zaczynamy nowy dzień. Dzisiejszy plan to Dżafna. Moja orężada z imbirem. Jeszcze wypiję trochę, ale jest tak niedobra. O kurde, pali. Żegnamy nasz pokój z różowymi moskitierami i jedziemy. Ty gotowa?
No.
To tylko ja nie. Dzień jak co dzień. W drogę. Niestety od rana dzisiaj nam pada. W nocy padało. Nie mocno tak kropi. Mam nadzieję, że zanim dojdziemy do tej Dżafny, to przestanie. Taki jest plan. Zamówiliśmy sobie jedzenie u pana. Nie mogę się za nic dogadać, co ja chcę. Zamówiłem takie placki. Placki z farszem, panie grzeje. A żonka tu czeka w restauracji. Jesteśmy sami dzisiaj. Chyba mi się nie udało zamówić tego, co chciałem. Jak coś widać i można pokazać, to jest luz. No jak niestety nie można pokazać, to nie ma luzu. W tych barach, w których się stołujemy, mało kto mówi po angielsku. A poza tym, co ja mogę zamówić po angielsku, jak nie wiem, jak się nazywa placuszek z nadzieniem ziemniaczanym i warzywem. Nie zamówiłem to, co chciałem zamówić, ale wyszło też lepsze, żona mówi, że wyszło.
Wyszło lepiej.
Takie placuszki. One są z jajkiem i cebulą, dobre są. Placuszek, nie wiem jak to się nazywa, ja ciągle zapominam. Tam jest jajko i cebula. Smaczne to.
To się nazywa parata.
Parata.
Nie wiem.
Gorące. To jest fajne, że mamy to gorące i jemy. No i jem, bo mi będzie stygło. Sos chciałem do tego domówić, ale mi się nie udało. Już chyba nie będę walczył, bo już pan chciał mi dać chusteczki, żebym sobie umył ręce. Wodę przyniósł. Już nie zamawiam więcej. Fura zatankowana. 117 km do Dżafny. Deszcz kropi, plan prosty, jedziemy. Tu mamy CPN, na którym zalaliśmy. Do pełna. I policja na krzyżówce, która auto po prawej stronie.
Powoli jedziemy, powoli. Jeszcze nam zostało 53 km, ponad 70, 70 za nami jest jakoś tak. Nic się nie dzieje, nuda. Jedyna atrakcja to jak włączam te wycieraczki co chwilę. O, cyk.
Dobrze, że pada deszcz.
Wyłączam atrakcja, mogę się oprzeć. I czasami przyspieszam jazdę bez dodawania gazu, takie coś robię, o. Przyspiesza, tak mi się wydaje, ale może to nie sprawdziłem tego. Jedziemy, wycieraczki, cyk. I wyłączenie. I znowu jadę. Prawie w ogóle wiosek nie mijamy po drodze. Jechaliśmy przez jakieś bagna jechaliśmy, a teraz przez jakiś las jedziemy.
Nie ma nic, nuda.
Pusto, jak na Sri Lankę to wyjątkowo pusto. 2,5 godziny za nami? Jakoś tak. I 120, może troszkę ponad kilometrów. No, Dżafna to ogromne miasto, z tego wniosek. Jesteśmy przy targowisku w jakiejś słynnej knajpce. Wow, trochę tu jest. I ruch, i się dzieje. Idziemy coś zjeść i się czegoś napić, taki mamy plan. Chcieliśmy zjeść słodkie ciasteczko i popić herbatą, no bo herbatę mamy z mlekiem oczywiście, ale <laughs> ciasteczko jest mega pikantne, ale bardzo dobre. Knajpka nie wygląda. I knajpka jest polecana przez ludzi. Nie wygląda dobrze, ale chyba fajnie to podali. Bardzo mi się podoba. Także bardzo fajnie. Ile będzie kosztowało, to nie wiem. Aha, za śniadanie dzisiaj zapłaciliśmy jakieś 7 zł, 6,50. No to tu chyba nie zapłacimy tyle, trochę więcej. Ale fajnie wygląda i dobrze smakuje. I to jest ważne. Tu w ogóle było wyjątkowo tanio, bo zapłaciliśmy za dwie herbaty, ze dwa takie ciasteczka pikantne z sosem. 4,50. Jakoś tak. Nie jedzenie, ale też nie pieniądze. Dobre to było. Teraz szukamy spania.
Jesteśmy w hotelu Ojo. No fajnie, pięknie. Cena tam 48 zł za noc. A że blisko centrum i hotel taki troszkę bardziej wypasiony, to nam pasuje. No, przyjechaliśmy tutaj. No bez rezerwacji. Co będziemy tam się wygłupiać w rezerwacjach. A tu pan nam pokazuje ceny 2, 3, a nawet 4 razy większe. W zależności od standardu. Mówi, no to jak? To tu jest cena taka. A, coś niemożliwe. No to zróbcie rezerwację, zrobiliśmy. No i nie wiem, co z tego będzie. Zobaczymy, czy tu zostaniemy, czy się zmywamy stąd. Wypas. <laughs> Basenik z rybkami. Zostajemy tutaj jednak. Po perturbacjach zostajemy i... No i nic, zostajemy i będziemy płacić. Rozumiem, że 2300, bo tak, jesteśmy dogadani, ale to wszystko, to dogadanie to jest takie dziwne, jak zawsze. Niby jest ok, ale różnie to wychodzi. Stoi nasz pierdzik tam, proszę bardzo. Sobie odpoczywa. I tam jest recepcja, chyba część elegancka. Tu mamy <laughs> taką trochę stołówkę, bo tu jest stołówka. Tu jest po prostu <laughs> wyżywienie, ale my nie będziemy korzystać, bo ceny za zupę tutaj wynoszą więcej niż my płacimy za obiad dla dwóch osób, także nasz pokój 112, wchodzimy. Klima zasuwa na pełnych obrotach, aż zimno tutaj. Troszkę ciemno, jak to w tych pokojach u nich. Ale jest ok, nie najgorzej. Szału nie ma z jakością, ale nie jest najgorzej. Łóżko jest wygodne chyba. Tutaj jest kibelek z prysznicem. Graty zostawione w pokoju, zrobiło się cieplutko. Cieplutko tu jest. Mamy plan. Jedziemy do świątyni. Po drodze do bankomatu, świątyni, czyli zwiedzania. Nie spać, zwiedzać. Taki plan. Krótka przerwa na wypłatę pieniędzy z bankomatu. O! Tam. Bank of Ceylon. Z niego wybieramy, bezprowizyjnie. No nic, trzeba się włączyć do ruchu i jechać. Zamieszanie i miks straszny w tej Dżafnie.
Mamy nietypową świątynię. <laughs> Świątynia, w której chyba wielkim, nie wiem, bogiem jest małpa. Wow. Ten posąg ma chyba z 15-20 metrów. Nietypowo.
Tankowanie.
Tak. To jest czynność, którą uskuteczniamy co <laughs> 120-130 km. Teraz przejechaliśmy prawie 140. No. Jeszcze byśmy z 30 zrobili. Odjechaliśmy te kilkanaście kilometrów od Dżafny do świątyni. <laughs> Myślałem, że to jest bogini Kerimali, ale do świątyni w Kerimali. Jest duża. Może nie taka bardzo kolorowa, ale jest duża ta świątynia. Robi wrażenie.
Jest taka niby bardziej skromna, ale wcale nie jest taka skromna. Jest tak bardziej ze smakiem niż te chomikowe. Jeszcze się wybrania.
Trzeba buty ściągnąć. W butach nie można. I oni tego pilnują.
Nawet do katolickich kościołów.
Tak. Do muzułmańskich meczetów, do świątyń buddystycznych, hinduistycznych i do katolickich kościołów też, bo tak się tu nie wchodzi.
Do żadnych, tu żadnych, nawet do katolickich kościołów nie można wrócić.
Dziwnie trochę ta świątynia wygląda, bo tu jest garaż dla motorów. Tu jest chyba właściwa świątynia. No nie można kręcić w środku, powiedział nam jeden i okej, dobra, weszliśmy, nie kręciłem. Ale nieważne, pojawił się jakiś drugi, z gębą na nas wyskoczył, zaczął coś po swojemu tutaj gadać. Z tym pierwszym sam pozwolił wchodzić. No i musieliśmy wyjść, kazał nam wychodzić. No.
Tak, ten pierwszy nas chciał wpuścić chyba jeszcze na 5 minut.
A drugi powiedział, że dobra, pochodźcie 5 minut i między sobą się kłócili, czy możemy być, czy nie. W końcu kazali nam wyjść, ale widzieliśmy już główną nawę i boczną, jeszcze jedna została, tak żeśmy prawie wszystko zobaczyli. Zdjęć nie zdążyliśmy żadnych zrobić, choć chyba można było. No ale trudno. Nie, to nie, no nie będziemy się prosić. Coś jest chyba w złych godzinach jesteśmy, albo nie możemy tam wchodzić do tej głównej świątyni, nie wiem. No więc zrobimy fotkę, idziemy basen, święte źródła idziemy zobaczyć. Nie wiem, czy będziemy mogli wejść, czy to też jest zakazane. Zobaczymy. Tam nas przepędzili ze świątyni, znaczy kazali nam wyjść. A tutaj jakiś Norweg, który tu jest kapłanem i buduje ołtarz, do nas zagaduje. A mówi jak dziecko, a ma chyba z 70 lat.
Tak.
Woda jest ładna, czysta w tym basenie. Nie jakaś przesadnie czysta, ale jest fajna.
A tam jest female.
Gdzie jest? Kurde.
Tam jest szał.
Czekaj, rękę sobie w gówno wsadziłem. <laughs> No, przy okazji podziwiania uroku wsadziłem rękę w gówno. Proszę, ja pójdę umyć tą rękę.
Chodź, tam jest napisane, że
Ale ja sobie rękę w gówno wsadziłem.
są krany. No to co tu będziesz stał z tym gównem i co?
<laughs>
I gadał, że wsadziłeś rękę w gówno.
Chciałem sobie umyć, bo <laughs> ptaszek zrobił, a ja tam wsadziłem palca. Aha, tam jest. No to sobie teraz muszę umyć ręce.
Tam jest kran obok mnie.
A tu jest to gówno. Jako żeśmy słabo tą świątynię obejrzeli, tak więc jeszcze raz do niej idziemy. Pozdrawiamy Magdę z Facebooka, która się pyta o pogodę. No tak jest, ciepło, ale dzisiaj pada po prostu.
W środku.
Chyba nic nie widać, bo ciemno.
To wygląda jak warsztat. I wiszą jeszcze wszędzie brudne gacie.
Przedziwnie, to wygląda jak garaż. Na dole to była taka piwnica. Właściwa świątynia jest u góry. Idziemy zobaczyć, ale jest zamknięta.
Zamknięte.
Ale idę zobaczyć. Coś widać. Za wiele nie widać, ale coś zawsze. Muszę doczytać o tych bogach tutejszych, bo jestem ciekawy aż. Skąd się wzięli i dlaczego akurat Bóg mał. Doczytam. Jesteśmy w Dżafnie, pod tą najsłynniejszą świątynią w Dżafnie. Tuk-tuk zostawiony, na drodze, tak jak wszystkie tam stoją. Idziemy do świątyni.
Ty tam, coś tu.
Nie można robić zdjęć i nie można kamerować, no to ja już muszę to wyłączyć. Ale wrażenie jest fajne.
Świątynia w środku jest niesamowita, pełno ludzi modlących się. Dobra.
Tak, teraz rozbijają te kokosy.
Tak wygląda mój strój do świątyni. Nie mogłem tam w koszulce wejść. To jedna rodzina się ze mnie śmiała prawie w głos. Czy nie wyglądam jak rodowity Lankijczyk? No. Ludzie rozbijają tu kokosy, na szczęście chyba, rozumiem, albo w ofierze dla Boga.
Tak.
Siedzimy, romantyczna randka w tuktuku. Nie no, podjechaliśmy pod targ w Dżafnie i targ jest, zaraz idziemy, ale ciągle pada. Jak zaczęło padać pod tym kościołem, tak nie przestaje, szkoda no. Szkoda, że tak pada, no ale nic. Idziemy na targowisko. Na zakupy jakieś. Może coś wyszukamy.
Zobaczymy przede wszystkim, co jest.
Zobaczymy, jak ten targ wygląda. Jest chyba ogromny. No nie wiem. I chyba pod dachem i to jest plus, bo tu pada. Niestety ciągle pada. Stoimy blisko tej takiej knajpki, która ma dobre jedzenie. Hello. Próbujemy.
Kupować czaj.
Nie wiem, czego my szukamy, a przypraw.
Tak, jakiś pierdol
Przypraw pierdol. Idziemy połazić po tym targowisku. Jesteśmy na części warzywnej. Przeważnie nas takie rzeczy interesują, ale teraz nie szukamy warzyw. Ja szukam żony, bo mi gdzieś uciekła i nie wiem, gdzie jest.
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck 3, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Podczas wędrówek za słoniami, za przyprawami trafiliśmy do sklepu ze słoniami. I wszystko fajnie, tylko nie ma właściciela sklepu, jesteśmy sami, już tu stoimy z 5 minut. I nikogo nie ma. Jest dużo pierdół drewnianych, dużo słoni. A chcemy coś kupić. Chcemy kupić słoni trochę. Pióra, pawie, no tu są słonie. Oj, tam nie widać na kamerze, ale są w tych gablotkach. No to przyjdziemy tu potem.
A tam są jeszcze kolorowe są.
W naszych poszukiwaniach do sklepu żeśmy zawitali. Z ziołami, no z przyprawami. Jest pełno przypraw, ale wszystko jest w beczkach. Miks.
A gdzie ten mistrzu jest?
Sprzedaję innej babie.
Od tego kupowania mnie ręce mnie bolą.
Dobra. Wypłacie te płat.
Dobra.
Ręce.
To trzeba płacić. Płacić i idziemy stąd. Wow. Kupujemy cynamon i mix powder. Pierdzik stoi. Deszcz przestaje padać, a zakupy już nas wykończyły. Kupiliśmy trochę przypraw. I jeszcze chwilę. Po zakupach zgłodnieliśmy, więc jesteśmy w barze. Mamy hopsy?
Popersy.
Hoppersy mamy. To jest ciasto kokosowe <clears throat> z zakalcem w środku. Jest to słodkie, to by było dobre do kawy.
No tak.
Knajpa jest niezła, jest dużo ludzi tu, ale jest taki chleb w środku, że aż... Naprawdę.
We wszystkich tych knajpach jest chleb.
Dobra, ale słodkie. O, nasze jedzenie się robi. Nasze właściwe jedzenie. Jak się nazywa to? Kotu. Kotu. Ja tego nie pamiętam w życiu tych jedzeń po prostu. Albo się starzeję i mam... Nie jestem w stanie zapamiętać tego. Kotu w każdym razie ostre, dobre. Jedna porcja. I dzięki Bogu nie dwie, bo raz żeśmy wzięli dwie i potem człowiek nie może chodzić, tak się naje. Smakuje ci koszyk? No. Dobre. Dobre i tak. A w ogóle mam tu Joshuanę, koleżankę. Siedzimy sobie razem. Ile tu much, ludzie. To jest chyba jedna z brudniejszych knajp, w której żeśmy jedli. Nie ma jak pokazywać, no bo ludzie się załadają. Ale jest syf niezły. Jem. Główne danie, czyli kotu, nie z kota, nie mylić.
Kotu.
I sosik, bardzo dobry. Sosik do kotu. Skoro jesteśmy po kolacji, to byłem w Monopolowym, który tam z tyłu został. Taka zielona tablica. Kupione piwo, 5 piw, Royal Lager w puszce zimne, kosztują 900 rupii, czyli jakieś 20 zł. Po 4 zł puszka wychodzi. Żona próbuje kupić. Chyba idę do niej.
Po zakupach. Aha, to piwo jest, ale przyprawy też. Już nie kręciłem potem, ale jeszcze kupiliśmy dwie torby, 2 kg różnych, 2 kg przypraw takich mieszanych.
Nie, nie, bo samą kurkumę.
Jesteśmy kurkumy kilo i mieszanki kilo.
I mieszanki.
No dobrze, idziemy teraz do lokalu. Jesteśmy w naszym hotelu. Żegnamy naszą bryczkę do jutra. Przejechała dzisiaj chyba ze 170 km. Ciemno. Jak zwykle zawsze ma być mało, a tych kilometrów nam wychodzi dużo. No trochę nam padało dziś niestety i sporo atrakcji i drogi minęło nam w deszczu. Niestety. Chyba to był dzień najgorszy, jeżeli chodzi o deszcz.
No, najbardziej padało.
Najbardziej padało cały dzień. Ciepło było, bo tu jest ciepło, ale lało. Trudno. Świątynie fajnie, Dżafna fajna, trochę żeśmy się obkupili w jakieś proszki, nie proszki.
Przyprawy kupiliśmy fajne.
Jedzenie wyjątkowo tanie, bo ten lunch, to mówiłem, już chyba kosztował tam około 6 zł, a kolacja z tymi trzema hoppersami, z tym talerzem tej paciary i sosem około 8 zł. No to nic, tylko jeść. Pojedliśmy, teraz mamy wieczór z piwkiem i telefonem. Już po 6:20, także już też późno. Myślę, że do jutra. Hej, a my się nudzimy. Znaczy nudzimy. Pijemy piwo.